W dzisiejszym odcinku ITea Morning strategia testowania AI, Continuous Delivery, kierunek rozwoju, samotność na home office. Zapraszam już za chwilę. Dawno Luisa w odcinku nie było. To dzisiaj odcinek z Luisem. Jak widać, mała menda nie lubi być w kamerze, ale będzie. Będzie dzisiaj odcinek z Luisem. No, skoro mowa o samotności, to po prostu postanowiłem wziąć mojego psa. Jak widzicie, bardzo mu się nie podoba, bardzo nie lubi, jak go noszę na rękach, a ja lubię się do niego przytulać. Jest taki milusi w dotyku. No. Piątek, piąteczek, piątunio. No i zaczynamy. Zobaczymy, jak długo dam radę z Luisem na rękach. Przyjmujemy zakłady, kiedy Luis się znudzi i wyjdzie z moich rąk. Okej, ale to nie jest pierwszy artykuł. Wybrałem zły artykuł. Wrócimy na poprawny artykuł pierwszy. Naszym pierwszym artykułem na dzisiaj jest AI. Praktycznie jeśli chodzi o AI i testowanie, bardzo mało materiałów przeszło przez ITea Morning przez ten rok, więc trzeba to nadrobić. Zwłaszcza że autor porusza temat, na którym ja kompletnie się nie znam. Jak zaplanować strategię do testowania AI? Przyznam się szczerze, niewielu z nas pewno miało okazję z tym się pobawić i fajnie zobaczyć ocenię eksperta. Ekspert tutaj ma bardzo dużo do powiedzenia. Pokazuje, zaczyna od tego, że pokazuje nam, czym się różni temat testowania zwykłej aplikacji od tematu AI i także dyskutuje, kiedy w ogóle warto zastanowić się nad użyciem AI i później już właśnie idzie dalej w samo testowanie. Jest to super artykuł, jeśli gdzieś wam się przejawia temat AI. Nie, Luis, nie puścimy cię tak łatwo. Najwyżej mnie zgłoszą do Greenpeace'u za znęcanie się nad zwierzętami. Jest to właśnie dobry artykuł, jeśli nie testowaliście AI i właśnie wam się szykuje jakiś projekt, gdzie elementy AI będą, to to jest fajny punkt wyjścia. Skoro jesteśmy przy fajnych punktach wyjścia, to czas na artykuł numer 2. Delivering Continuous Delivery Continuously. Nazwa głupia. Artykuł trochę ciekawszy. Guardian opisuje, jak oni doszli do Continuous Delivery w deployowaniu ich bloga, ich strony internetowej, na którą właśnie patrzymy. Guardian, jako że jest czasopismem ogólnie czytanym, no dobrze, Louis, już się nie będę nad tobą znęcał. Śmiejcie się, śmiejcie, mały waży 12 kilo. Nie jest łatwo go utrzymać w rękach.
Guardian, jako że to jest czasopismo, gazeta, którą czyta dużo ludzi, nie jest to techniczny artykuł, ale moim zdaniem jest to jeden z fajniejszych sposobów, żeby wyjaśnienia, jak działa Continuous Delivery. I no, dalej uważam, że Phoenix Project jest chyba najlepszym sposobem na wyjaśnienie tego, ale Phoenix Project to jest długa książka. Tutaj mamy praktycznie wyciągnięte największe punkty w paru zdaniach, które moim zdaniem łatwiej znaleźć czas, żeby kogoś przekonać do przeczytania tego, zwłaszcza że wielu menadżerów chyba czyta Guardiana. I tutaj, co mi się bardzo spodobało, są pewne zdania na temat właśnie testowania na stage'u, na preprodukcji z wykorzystaniem właściwych użytkowników. Bardzo mi się spodobało to. It is unreasonable to expect people with busy day job to use pre-production tools in a way that even closely resembles real use. Dlaczego? Przyznajmy się szczerze, oni nie używają, oni często nie mają swoich danych na preprodzie, nawet jeśli wrzucimy, to no niekoniecznie muszą być w stanie tak super powiedzieć, co oni faktycznie robią. I tak jest to dobra wartość, ale no widzę powód, na który się poruszają tutaj. I kolejna rzecz, o której tutaj fajnie mówią, to jest właśnie no feedback od właściwych użytkowników. Więc artykuł taki dość miękki, ale fajnie właśnie go pokazać i moim zdaniem jest to dobra rzecz, żeby pokazać managementowi i tak dalej, jeśli... O Jezu, mam całą koszulkę we włosach Luisa. Zaczyna się zima, to Luis zmienia się jeszcze. Jeśli chcemy, żeby nasz biznes lepiej zrozumiał Continuous Delivery. Naszym kolejnym artykułem jest powiązany trochę z AI na temat, czy pracujesz nad umiejętnościami, które nie zostaną zautomatyzowane. Spoiler, w mojej opinii wszystkie umiejętności prędzej czy później da się zautomatyzować. Pytanie, jak szybko. Autor powołuje się na to, że według różnych badań w ciągu najbliższego roku ponad 10% prac w USA zostanie zautomatyzowanych, a tak według McKinsey to w ciągu najbliższych 10 lat ponad połowa. I to jest niestety widmo, które grozi na nas wszystkim. To się dzieje powoli, technologia wypiera różne rzeczy. Ja lubię pokazywać przykład. W dawnych czasach była taka rola jak knocker upper. Był to gościu, który po prostu codziennie rano chodził i stukał w okna, żeby obudzić pracowników do pracy w fabrykach i tak dalej. To było przed czasem popularyzacji zegarków i po prostu budzików. Czy ta rola teraz istnieje? No nie, nie ma czegoś takiego. Także no, roznosiciel mleka jest rolą, która została wybita przez lodówki. Radio zabiło czytaczy. Osób w firmach, w fabrykach, które stały, ich jedyną rolą było czytać książki, czy to czytać wiersze ludziom, żeby się nie nudzili w trakcie monotonnej pracy.
To wszystko zniknęło. Radio teraz to zastąpiło. A teraz to już nawet radio zostało zastąpione przez komputer. Lista prac, które zostaje zautomatyzowana, jest coraz dłuższa. Także kiedyś mówiliśmy o AI zastępujących prawników, przynajmniej części. I to jest wszystko tutaj poruszone. Autor właśnie pokazuje przykład, że na przykład, że praca lekarza ma dwa elementy. Ma element diagnozy i tutaj już w najbliższym czasie robot będzie lepszy od człowieka. Ale jest drugi element, ten ludzki. Przedstawieniem diagnozy rodzinie, wyjaśnieniem, co ta diagnoza znaczy, jakie mamy opcje. Nawet jeśli automat zaprezentuje te opcje, to jednak rzekomo ludzie będą chyba woleli sobie to od ludzi z ludźmi gadać. Czy będą? Nie wiem. Dlaczego? Prosty przykład. Spójrzcie na nas, a na naszych rodziców. W sensie na nas, mam na myśli moje pokolenie. Wiem, że są ludzie starsi, którzy też to oglądają, ale jaka jest różnica między komunikacji między nami? Ja nie lubię dzwonić. Ja nie lubię dzwonić. Dla mnie dzwonienie gdzieś to jest katoga. Ja wolę wysłać maila, wolę napisać na czacie, wolę w ten sposób załatwić. Nie chcę dzwonić. Nie chcę, po prostu nie chcę. Nie lubię tego. A dla moich rodziców to jest bardzo naturalna forma. W sensie inaczej, lubię dzwonić do osób, które znam, z którymi się lubię, ale do osób nieznanych dzwonienie jest dla mnie katogą. A dla moich rodziców to jest po prostu naturalna rzecz. To jest taka właśnie różnica pokoleniowa. Ja też wcale nie mam nic przeciwko być obsłużonym przez automat, na przykład barista robota, czy po prostu sam self-serving w różnych restauracjach. No dobra, nazwijmy, że McDonald's jest restauracją. W porównaniu z człowiekiem. Starsi osoby mają z tym problem i wydaje mi się, że z czasem, tutaj się nie zgodzę, że podejrzewam, że następne pokolenia, jak się przyzwyczają do robotów, to oni także nie będą potrzebowali człowieka, żeby im to powiedział, bo robot lepiej to wyjaśni. Zwłaszcza, że robot też może symulować emocje. Inną właśnie to jest właśnie rzeczą, że jest ta emocjonalność ludzkiej komunikacji i przywiązanie. Tutaj właśnie dlaczego ja tak nie jestem przekonany? To, co widzicie, to jest robot. To jest chińska zabawka, chyba z lat 90. Nie wiem, czy to jest ta wersja z lat 90., czy jakiś nowy model. Psa robota. Ta zabawka była bardzo popularna w Japonii, ale no z czasem skończyła się jej produkcja, było coraz częściej o części, części zamienne robiły problemami. Do tego stopnia, że właściciele tych zabawek, które byli do nich przywiązani, robili pogrzeby tym zabawkom, bo już nie byli w stanie nie naprawić, a byli tak do nich przywiązani.
Więc dlatego właśnie też uważam, że tutaj emocjonalność robotów jest możliwa. Artykuł bardzo ciekawy, fajny punkt widzenia, chociażby po to, żebyśmy zaczęli o tym myśleć, o tych tematach gadać. Ja jestem zdania, że AI prędzej czy później w dużej mierze nas zastąpi. Bardzo dużo rzeczy, które my robimy, będzie mogło robić AI. Czy w najbliższych latach? Wątpię. Ja obecnie jestem rozczarowany AI, bo ja spodziewałem się, że ten boom machine learning z 2016-2017 teraz zacznie dowozić. Że to już jest ten rok, a wręcz poprzedni, że to był ten rok, kiedy będziemy widzieć efekty tamtej rzeczy. Osobiście uważam, że nie widzimy tego tyle, ile powinienem, ale dalej wierzę, że to się wydarzy. Okej. Ostatnim artykułem jest coś, co właśnie trafiłem przez LinkedIn, więc tu pokażę wam, jak wygląda czasami ta strona LinkedIna. Tu sugeruje różne posty, że wiele osób pisało o tym samym temacie. I sam artykuł jest bardzo ciekawy na temat po prostu samotności w pracy zdalnej. I przyznam się szczerze, to jest coś, co mi czasami doskwiera. Bardzo mi się podoba cytat poruszony tutaj. Jaka jest różnica między loneliness and solitude? Przyznam się szczerze, nie wiem, jak się tłumaczy solitude na polski, ale ogólnie tutaj jest, że jedno to jest po prostu, że jedno jest że w jedno, że jak jesteś samotny, to znaczy, że jesteś czegoś pozbawiony, że po prostu ci z tego powodu brak, a w wypadku drugiego to, że jesteś przez to spełniony, że to daje ci szczęście. Ja ogólnie jestem samotnikiem, więc mi przebywanie samemu często nie przeszkadza. Ale są też momenty, że czuję się sam, pracując zdalnie. Są momenty, gdzie mam tego wszystkiego dość, że mi brakuje tego kontaktu z ludźmi. A ja mimo wszystko chodzę do pracy, że spotykam się z ludźmi w minimalnym zakresie, ale się spotykam. To jest, przyznam się szczerze, w pełni rozumiem powód tego artykułu i mam nadzieję, że wy się odnajdujecie w tej pracy zdalnej. To jest moje pytanie do was. Jak sobie radzicie z tą pracą zdalną, pracą z domu, tym całym COVID-em przez te tyle miesięcy? Bo jeszcze niestety długa droga przed nami. No i jak zwykle Wyrodek dowalił na zakończenie i zamiast zakończyć, żebyśmy zaczęli weekend pozytywnie, to musiał po prostu rzucić jakiś mroczny artykuł. Chyba czas zrobić zmianę formy. Dziękuję, że byliście ze mną. Miłego weekendu i kliknijcie like and subscribe.